Przechodzimy teraz do pojęcia kreacji pieniądza. Kreację pieniądza możemy podzielić na pierwotną i wtórną. Pieniądz kreowany jest pierwotnie wtedy, kiedy bank centralny udziela bankom komercyjnym kredytów. Dodatkowo, kiedy następuje emisja gotówki, czyli dodruk, albo bank centralny kupuje na rynku finansowym zagraniczne waluty, czyli prowadzi operacje w ramach rezerw walutowych czy dewizowych. Kreacja wtórna została przeniesiona na poziom niżej. Pieniądz kreowany jest wtórnie poprzez udzielanie kredytów przez banki komercyjne. W związku z tym istnieje tutaj pewne zagrożenie. Na czym ono polega? Otóż jeśli bank A zgromadził, tutaj mamy 100 tysięcy dolarów w depozycie, bank centralny wymaga od niego zamrożenia pewnej części w ramach rezerw obowiązkowych. Pozostała pula, czyli dla nas będzie to 90 tysięcy dolarów, może zostać podzielona na kredyty w ramach akcji kredytowania podmiotów gospodarki realnej, czyli gospodarstw domowych i przedsiębiorstw. I teraz w ramach pożyczki to 90 tysięcy trafia na przykład do kolejnego banku, dlatego że przykładowo bank A przelewa kwotę kredytu na rachunek w banku B danego przedsiębiorcy. I podobnie jak bank A, bank B odgórnie przez bank centralny ma narzuconą stopę rezerw obowiązkowych, więc już z 90 tysięcy musi zamrozić 9 tysięcy, a pozostałą kwotę, czyli 81 tysięcy, dzieli znów na kredyty. I tak dalej, i tak dalej. Okazuje się, że w sumie, jeśli przejdziemy przez trzy banki ABC, to obszary zaznaczone na szaro przedstawiają poziom, tempo i dynamikę kreacji pieniądza. Mieliśmy jedne 100 tysięcy dolarów zdeponowane na rachunku i nagle suma tych wartości, czyli 90 tysięcy, 81 tysięcy plus 72 900, będzie stanowiło całkiem nowy pieniądz. Oczywiście on trafi do gospodarki, ale nie będzie miał swojego pokrycia w pieniądzu rzeczywistym, materialnym. W związku z tym figuruje on jako zapis na monitorach komputerów, na monitorku w bankomacie. Stan zaawansowania tej kreacji, miernikiem kreacji pieniądza jest tak zwany mnożnik. I mnożnik liczyć można na dwa sposoby. Albo jest to stosunek podaży pieniądza do bazy monetarnej, albo ten wzór jest bardziej skomplikowany i właśnie przelicza stosunek gotówki do rachunków bieżących, a również stosunek gotówki do rezerw bankowych. Co to jest w takim razie podaż pieniądza? To jest gotówka w obiegu oraz środki na rachunkach bieżących, a baza monetarna to jest gotówka w obiegu i rezerwy banków. I tutaj Państwu zanotowałam, że nie wlicza się tej bazy monetarnej do podaży pieniądza, ponieważ to są środki, które nie służą wydatkowaniu.
Przejdźmy teraz do pojęć podaży i popytu na pieniądz. Zaczniemy od podaży. Co ja Państwu mogę tutaj powiedzieć? Nic. <laughs> Dlatego zamieściłam Państwu taki oto wycinek z podręcznika do ekonomii, Biblii ekonomistów Samuelsona i Nordhausa, przynajmniej niektórych ekonomistów, bo nie wszyscy popierają akurat tą szkołę ekonomii. Podaż pieniądza, mówi się, że to jest ogólna ilość pieniądza w obiegu, ale definicja jest problematyczna. W ujęciu graficznym podaż pieniądza jest funkcją stałą. Nie zależy ona od rynkowej stopy procentowej, ponieważ ilość pieniądza dostarczona na rynek nie zależy od gier rynkowych, ale od tego, ile tego pieniądza wykreują, wyemitują no, głównie banki. Popyt z kolei na pieniądz to jest zapotrzebowanie zgłaszane na pieniądz w swej najbardziej płynnej formie, czyli najczęściej popyt na gotówkę. Funkcja popytu jest funkcją malejącą, czyli mamy tutaj bezpośrednie przeniesienie z rynku towarowego i usługowego. Im wyższa stopa procentowa, bo stopa procentowa jest ceną pieniądza, tym popyt na ten pieniądz niższy. Im wyższe stopy depozytów bankowych, tym mniej gotówki będziemy chcieli trzymać w szafie. Raczej zaniesiemy ją do banku, żeby ta gotówka dla nas pracowała. Motywy chęci posiadania złotówki. Po pierwsze, jest to motyw transakcyjny, czyli potrzebujemy gotówki, żeby dokonywać bieżących transakcji. Motyw spekulacyjny, zastanawiamy się, co jest dla nas bardziej zyskowne, czy trzymać pieniądze w gotówce, czy właśnie w depozycie, czy może zamrozić w lokacie na dłuższy okres, czy kupić papiery wartościowe, może sztabę złota. W ramach motywu spekulacyjnego określamy kierunek naszych inwestycji, w cudzysłowie inwestycji, czyli celów oszczędnościowych, po to, żeby zyskać możliwie jak najwięcej. Kolejnym motywem jest motyw ostrożnościowy, albo inaczej nazwany motywem przezornościowym i tutaj najczęściej mowa o czarnej godzinie, ale w tej grupie motywów leży również trzymanie pieniędzy w gotówce w oczekiwaniu na niespodziewaną okazję, na przykład nieprzewidywalną wyprzedaż. Dzięki temu możemy na taką promocję zareagować, bo jakąś tam gotówkę mamy. Motyw portfelowy opiera się na motywie hedgingu, czyli pewnego zabezpieczenia swojego kapitału zainwestowanego na rynku finansowym. Część w gotówce, część w papierach wartościowych, część na przykład w złocie, część w walutach obcych. W związku z tym to ryzyko jest rozbite w mocno zdywersyfikowanym portfelu i w związku z tym odporne na straty, ale też odporne na większe zyski.
Determinanty popytu na pieniądz. Wśród nich znajdzie się przede wszystkim realny PKB, czyli PKB liczący zmiany produkcji. Im wyższy PKB, tym wyższy popyt na pieniądze, a wynika to z ilości, z motywu transakcyjnego, z ilości zawieranych transakcji. Im większa produkcja, tym większa ilość transakcji. W związku z tym potrzebujemy większej ilości gotówki, żeby tych transakcji dokonywać. Oczekiwana stopa inflacji, jak się przekłada, no jeżeli oczekujemy wzrostu cen w przyszłości, no to zgłaszamy większe zapotrzebowanie na gotówkę, bo będziemy musieli więcej wydatkować na rynku. Poziom cen w gospodarce. Jeżeli są wyższe ceny bieżąco, a nie tylko oczekiwania, no to też zgłaszamy wyższy popyt na gotówkę, wypłacamy pieniądze, rozbijamy przykładowo lokaty, żeby sfinansować bieżącą konsumpcję. Czynniki instytucjonalne i tutaj możemy mówić na przykład o wpływie systemu wypłacania wynagrodzeń i opłacania rachunków. Większość przedsiębiorstw obecnie wypłaca wynagrodzenia na konto, a nie w gotówce. To samo dotyczy, w związku z tym inny jest stosunek gotówki do depozytów bankowych, tych bieżących. To, w jaki sposób płacimy rachunki, czy przed zapłaceniem za rachunek telefoniczny wypłacamy pieniądze w banku i płacimy na poczcie, czy raczej dokonujemy przelewów. Co jeszcze? To może być przewidywalna czy bieżąca stabilność gospodarki, stabilność polityczna, no i te wszystkie inne czynniki, które mogą tutaj Państwu przyjść do głowy, zmieniające zapotrzebowanie na gotówkę. Dodatkowo zmiany technologiczne, a szczególnie tutaj chodziło mi o nową technologię w sektorze bankowym, dlatego że obieg pieniądza przenosi się do świata wirtualnego. Coraz mniej tej gotówki jest potrzebne na rynku, żeby realizować wszystkie zadania związane właśnie z dokonywaniem transakcji, z motywami spekulacyjnymi, portfelowymi czy motywem przezorności. Zresztą tak rozbudowana jest w tym momencie struktura rynku finansowego, która raczej sprzyja przenoszeniu pieniędzy do sieci. Jak wygląda równowaga na rynku pieniądza? Otóż na jednym wykresie zaznaczamy krzywą popytu na pieniądz, jest to ta niebieska, i pionową krzywą podaży. Punkt równowagi tworzy się oczywiście na przecięciu się krzywej podaży z krzywą popytu. Tutaj mają Państwo zaznaczone możliwe przesunięcia krzywej podaży. Przy wzroście podaży będziemy funkcję przesuwali w prawo, przy spadku w lewo. Tym sposobem tworzą nam się nowe punkty równowagi na stałej krzywej popytu. Oczywiście przesunięciu może ulegać również popyt w ramach działania tych determinant, o których wspominaliśmy, czyli na przykład realnego PKB, czy oczekiwania odnośnie wzrostu cen w przyszłości czy zmian technologicznych. I zasada będzie taka sama. Jeśli popyt będzie rósł, to będziemy go przesuwać w prawo. Jeśli będzie spadał, będziemy go przesuwać w lewo. Obecnie punktem równowagi wyjściowym jest punkt 200 miliardów dolarów przy stopie procentowej równej 5%. Przechodzimy teraz do kolejnej gałęzi. Będziemy mówić na temat polityki pieniężnej. Co to jest polityka pieniężna? Ogólnie polityką pieniężną zajmuje się bank centralny. A powiedziałabym bardziej precyzyjnie, że politykę pieniężną realizuje rząd w ramach polityki gospodarczej za pośrednictwem banku centralnego. Ale to za pośrednictwem wcale nie oznacza, że ten rząd ma jakiś wpływ na bank centralny. Bank centralny realizuje cele związane z rozwojem gospodarki, ale niezależnie, kontrolując podaż pieniądza. Przypominam, że to jest ta funkcja pionowa. Podaż pieniądza jako ilość pieniądza w obiegu będzie obszarem, w którym bank centralny będzie ten pieniądz kreował, czyli tą podaż zwiększał, albo będzie traktował swoje działania w kategoriach restrykcji, będzie dbał o to, by ta podaż pieniądza była mniejsza. Bank centralny pełni szereg funkcji związanych właśnie z kontrolą podaży pieniądza. Po pierwsze jest bankiem rozliczeniowym. To jest funkcja organizująca system międzybankowy. Bank centralny rozlicza transakcje między bankami, dba o stabilność banków, kontroluje. Jest bankiem Skarbu Państwa, bo na rachunku w banku centralnym leżą środki budżetowe. Jest kredytodawcą ostatniej instancji, czyli jest to bank, do którego mogą zwrócić się instytucje finansowe, czyli banki komercyjne, kiedy są w tarapatach i pożyczyć od niej pieniądze. Bank centralny również jest instytucją, która kreuje politykę pieniężną, to wynika z definicji samej polityki monetarnej. Jest emitentem pieniądza gotówkowego, a także zarządza rezerwami dewizowymi oraz nadzoruje działalność banków komercyjnych w ramach nadzoru makroostrożnościowego, o którym już powoli wspominaliśmy. Bank centralny w ramach kreowania polityki pieniężnej może stosować szereg instrumentów. Te instrumenty są różnego charakteru. Pierwszy z nich to są instrumenty oddziaływania pośredniego, instrumenty oddziaływania bezpośredniego i tak zwane oddziaływanie perswazyjne. Oddziaływanie perswazyjne polega na tym, że bank centralny udziela pewnego rodzaju sugestii bankom komercyjnym, które nie mają rygoru obowiązującego. Banki komercyjne raczej przychylnie traktują działania perswazyjne ze względu na to, że chcą zachować prestiż i dobre stosunki z bankiem centralnym, dlatego chętnie stosują się do jego zaleceń, mimo że, tak jak już wspomniałam, te instrumenty nie mają umocowań prawnych.
Oczywiście siła oddziaływania perswazyjnego zależy też od ilości banków, które są pod parasolem i ochronnym, ale również pod kontrolą banku centralnego. Im więcej banków komercyjnych, no tym mniejsze oddziaływanie perswazyjne banku centralnego i z tym mamy do czynienia na przykład w Stanach Zjednoczonych. Przeciwieństwem jest Wielka Brytania, gdzie tych banków jest zdecydowanie mniej i te relacje są relacjami trochę bliższymi. Jeśli chodzi o instrumenty oddziaływania pośredniego, to mamy do czynienia przede wszystkim z rezerwami obowiązkowymi, ze stopami procentowymi, kredytowo-depozytowymi i operacjami otwartego rynku. I teraz co to są rezerwy obowiązkowe? Bank centralny narzuca systemowi banków komercyjnych utrzymywanie pewnej części aktywów zamrożonych w formie właśnie rezerw obowiązkowych. W związku z tym, jak wygląda mechanizm kontroli podaży pieniądza? Otóż podnosząc stopę rezerw obowiązkowych, bank centralny wymusza na bankach komercyjnych zmniejszenia puli aktywów, które mogą być udostępniane w formie kredytów. W związku z tym kreacja pieniądza na rynku spada i razem z nią zmniejsza się podaż. Rezerwa obowiązkowa jako instrument oddziaływania pośredniego jest stosunkowo rzadko stosowany. Najczęściej bank centralny stosuje operację otwartego rynku, ale zanim do tego przejdziemy, omówię jeszcze mechanizm oddziaływania stóp procentowych. Stopy procentowe dotyczą oprocentowania kredytów udzielanych przez bank centralny bankom komercyjnym i oprocentowania depozytów, które banki komercyjne mogą lokować w banku centralnym w ramach zarządzania swoją płynnością. Jeśli bank komercyjny cierpi na jakiś niedobór płynności, to może się zapożyczyć w banku centralnym i zapłacić za tą usługę, w cudzysłowie, w ramach wyznaczonej przez bank centralny stopy procentowej. Zaraz przejdziemy do tabelki, pokażę Państwu, jakie są wielkości i jakie są rodzaje tych kredytów. Z kolei operacje otwartego rynku nie polegają na niczym innym jak na sprzedaży bądź zakupie papierów wartościowych na rynku finansowym, czyli bank centralny schodzi na ten rynek jako zwyczajny podmiot, nie jako instytucja kontrolna, ale jako uczestnik i dokonuje tam obrotu papierami wartościowymi albo emituje papiery rządowe, papiery skarbowe, których mechanizm kontroli jest następujący. Otóż jeśli bank centralny skupuje z rynku finansowego papiery wartościowe, to na ten rynek w zamian trafia żywy pieniądz, w związku z tym podaż pieniądza rośnie. Jeżeli bank centralny sprzedaje papiery wartościowe, to z rynku ściąga ten pieniądz i podaż pieniądza wtedy maleje. Operacje otwartego rynku to są operacje siedmiodniowe w przypadku Narodowego Banku Polskiego. I tutaj mają Państwo świeżą tabelkę dotyczącą podstawowych stóp procentowych. Pierwsza z nich to jest stopa referencyjna, na podstawie której właśnie dokonuje się obrotu bonami pieniężnymi. Wynosi ona w tym momencie 1,5%. Następna stopa to stopa lombardowa i dotyczy ona kredytu lombardowego, a on, jak sama nazwa mówi, udzielany jest na zasadach podobnych do funkcjonowania komisu. Otóż banki komercyjne mogą w zastaw oddać do banku centralnego swoje papiery wartościowe, a następnie je wykupić. Ten wykup będzie kosztował je wtedy 2,5% wartości zastawionych aktywów. I stopa depozytowa, czyli oprocentowanie depozytów ulokowanych w banku centralnym przez banki komercyjne wynosi 0,5%. W związku z tym bardzo niewiele, ale to wynika z aktualnej polityki proinflacyjnej, nie antyinflacyjnej, realizowaniu celu inflacyjnego ze strony Narodowego Banku Polskiego, ale również banków europejskich. I stopa redyskonta weksli to jest oprocentowanie innego rodzaju kredytu redyskontowego. I tutaj również mamy bardzo duże odniesienie do gospodarki realnej, bo banki komercyjne mogą odsprzedawać weksle poprzednio zdyskontowane, czyli nabyte od przedsiębiorcy. A mechanizm sam wygląda następująco. Przedsiębiorca, jeśli potrzebuje środków finansowych, może iść do banku i sprzedać swoje weksle, które posiada, czyli sprzedać swojego dłużnika. Oczywiście nie dostanie pełnej kwoty, na przykład ma weksel, który opiewa na 1000 zł, czyli ktoś jest mu dłużny 1000 zł i to ten dokument stwierdza tą wierzytelność. Przedsiębiorca sprzedaje w banku ten papier wartościowy, ale dostaje za niego na przykład 950 zł, więc ta kwota brakująca do całości puli, do wartości nominalnej weksla, czyli to 50 zł, jest to właśnie dyskonto. I następnie bank komercyjny może papier wartościowy o nominale 1000 złotowym sprzedać dalej do banku centralnego, czyli dokonać redyskonta weksli. Otrzyma mniejszą kwotę, o ile mniejszą właśnie o 1% 75 setnych. I tym sposobem dostanie od banku komercyjnego potrzebne pieniądze, czyli jest to forma kredytowania. I tutaj mamy stopę rezerw obowiązkowych. Wynosi ona obecnie 3,5%. Zobaczcie Państwo, jak rzadko tutaj następują zmiany, czyli to nie jest instrument, który jest stosowany do bieżącej regulacji kontroli podaży pieniądza w obiegu, czyli ta stopa procentowa pozostaje niezmienna od końca grudnia 2010 roku. I tutaj oprocentowanie środków rezerwy obowiązkowej, żeby było sprawiedliwie. Zwykle jest to właśnie z przypisu wynika 0,9 stopy referencyjnej, tak się przelicza oprocentowanie i wynosi ono 1,35% od zgromadzonych środków. Oczywiście jaka jest struktura rezerwy obowiązkowej, to musi być pieniądz bardzo płynny, najlepiej, żeby to była gotówka i bank komercyjny musi fizycznie tą gotówkę mieć do dyspozycji. Może przewieźć do Narodowego Banku Polskiego, do skarbca.
Instrumenty oddziaływania bezpośredniego to przede wszystkim limity kredytowe. Kiedy bank centralny narzuca limit bankom komercyjnym na udzielanie kredytów, może kontrolować bezpośrednio poziom stóp procentowych, bo te stopy procentowe banków komercyjnych będą reagowały na oprocentowanie kredytowo-depozytowe istniejące w banku centralnym. To będzie jakiś odnośnik, to będzie właśnie ten punkt referencyjny. To może być również oddziaływanie na wielkość emisji papierów wartościowych, ale papierów wartościowych emitowanych przez banki komercyjne. Zanim przejdziemy do rodzajów polityki pieniężnej, chciałabym, żebyśmy sobie zrobili tutaj krótką przerwę. Ja zachęcam Państwa do wzmożonej aktywności.